Widzowie, czekajcie. Na chwilę wejdę.
Powiedz, powiedz, że uważajcie na to.
I dołączę znowu do... Kurde, jestem w pierwszej w kolejce. Ale to dobra, to nieważne. Mogę po prostu sobie wejść. I pokażę wam na tej grze sekret. Respicie się w takiej szkole. No i wychodzicie z niej. Nie no. I wpiszecie Sara i wasz stepa.
Ej, idziemy, idzie, ej, jak wejdziesz ten, jak wejdziesz do, do mojego lobby, to...
I, i widzicie, widzicie, jest zdjęcie, bo prześlado-, czekaj, bo prześladowca tą dziewczynę, nas, prześladował ją.
Ej, to czekaj, czekajcie, ej, to czekaj.
I
Ej, masz streama i pokaż to widzom.
czekaj. Nie, nie patrzcie na nasze rozmowy, ani nic.
Nie patrzcie, nie patrzcie, tylko patrzcie na to.
No, patrzcie.
Od Crafta to wszystko wiemy, więc dziękuję Cracraft X D, nawet tego nie zobaczę.
On jest sponsor, sponsorem tego filmu.
Patrzcie, tu jest taki śmietnik na kłódkę, nie? Włączcie sobie dźwięki.
No.
Nie, nie słychać. To jest. Może jeśli nie ma? Czy Cracraft nie domówił, że są tam krzyki?
Ale też nie było słychać.
Kurde, mordę.
Ale też nie było słychać.
No, przyśmiechnicy.
Ale te, wtedy też nie było słychać.
Ale Cracraft mówił, że słychać. To może tak słabo słychać, ale słychać. Może on usłyszał.
Ale, ale my go... No i jeszcze mój kolega coś wam jeszcze pokaże, co jest pod samochodem. Jak się tycoon robi. Widzicie? Pokaż twarz, pokaż twarz.
No to patrz, patrz, patrzcie dalej, bo yy, yy, mówi, mówili, że wyżej coś jest. Mam tysiąc hajsu, więc kupuję.
Six, seven.
No gdzie niby jest?
Nie wiem, no ja tu widziałem też, że coś jakby właśnie tutaj jest.
No
Tu, no, tu, tu. Że to jest jakiś typ, że, że tu jest dziewczyna i ten tam za czymś typo ją podgląda.
jak kompletnie to. To co? Na dachu.
Ej, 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 a co jeśli y, y, ostatnie do kupienia to jest Kill Sarah?
Nie wiem.
Czekaj, to sprawdzam dalej Ukrcraft.
Mm. Ja wam pokażę ten filmik, bo mam WhatsAppa na tym. Patrzcie.
Jeśli grasz w Robloxa, musisz to zobaczyć. Jest gra Roblox o nazwie Sarah House Tycoon, która powstała w dwa tysiące czternastym roku.
Patrzcie, wy.
Celem gry jest zbudowanie domu dla dziewczyny o imieniu Sara. Rzecz jednak w tym, że uważa się, że grę stworzył ktoś, kto prześladował Sarah w prawdziwym życiu. Dlatego po zbudowaniu jej domu możesz znaleźć kogoś ukrywającego się pod samochodem na zewnątrz.
Na Discordzie.
A jeśli odwiedzisz szkołę Sara i podejdziesz do śmietników przed salą gimnastyczną,
Weź, weź jest.
Czekaj, czekaj.
usłyszysz, jak ktoś krzyczy w środku. Następnie, jeśli wpiszesz imię Sara w czacie, zostaniesz teleportowany do kogoś z bronią, która pokaże ci zdjęcie prawdziwej kobiety.
Masz, masz zdjęcie. Masz zdjęcie.
No. Widzicie?
Powiększone usta.
Ale to jest prawdziwe, bo kiedyś o tym mówili.
Ale uważajcie na tę grę. Uważajcie na tę grę i nie właźcie na nią najlepiej.
My jesteśmy specjalistami i możemy.
Nie. Mówię do... No, no, no właśnie. Dobra, czekaj. Idę sprawdzić dalej, czy co tam jest może. Bo nie, czekaj, bo mnie stać już na bathroom. W łazience nie jest, nie?
No, mi się przypomina, że coś... No i że ona tu się kąpie i on niby sto... I jest jego jakby yy, odbicie w lustrze, ale to...
Nie? Hmm? Może najpierw muszę skończyć cały Tycoon.
Może.
I oni to tak ukryli, żeby nikt nie zwracał na to uwagi, bo każdy wtedy wyjdzie, jak skończy Tycoon. I a co jeśli jak się skończy Tycoon, to wszystko, wszystkie te rzeczy słychać?
Może.
Czekaj, ja idę z tej szkoły. Tam jest sala gimnastyczna, nie? Dziwna ta szkoła.
No. Creepy.
Ej, a może w Girls? On ją podgląda. Nie. Szkoda.
No. Ale czarna głowa. Ale nie, myślałem, że to głowa, ale nie.
I w tym...
Nie. Słyszałeś?
Coś wali. Słyszałem! Ej, słyszałem! Ej, słyszałem! Ja się zaraz zrywałem. Słyszałem te krzyki. Słyszałem.
Ja nie, bo ktoś u ciebie coś ogląda i nie słyszałem.
Słyszałem. Takie... Eee! Eee!
A wiecie, że na Google Mapsie jest jej dom?
Co, serio?
No. I podobno tam jest e, wtedy... Wtedy... Ja, ale ten dom już jest zamazany cały, bo tam podobno widać e, ją, jak błaga o pomoc przez okno.
Przez okno do sąsiadów.
Przez okno na ulicę.
O kurde. Skąd ty takie rzeczy wiesz?
Widzisz, jak się ogląda niektórych youtuberów, to się wie.
Ej, to, to może właśnie, właśnie to co, to co, co, co przed chwilą mówiłeś, to to będzie w tej łazience. Czy coś innego tam było?
No, um.
Może w tym bathroomie?
Albo to było w tym. Nie.
Nie. I jeszcze tam, teraz tu się normalnie śmieciarki przychodzą.
No. Mm.
Jakby to się teraz stanęło w naszym kraju, to to nie odwalił tam Sara.
Zaraz przyjdę. Zaraz przyjdę. O Jezu, czekaj, bo mi się włączył mm. WhatsApp. Zaraz przyjdę. No ze dwóch.
Czemu każdy na czacie pisze Sara? Bruch, no. Bruch. Sara. <laughs> Czemu każdy pisze Sara? Ej, ej, bo tak zostałem sprawę, że zaraz zakończę ten tego.
Ale co?
Bruch. Co to? Aha, okej.
Już tam. M G. Bro.
Krzychu. Nie walka.
No zaraz, no.
Krzychu, zaraz było pół godziny temu.
No zaraz.
Nie ma kurwa zaraz.
Jest.
Zaraz było pół godziny temu. Zapierdalaj.
Nie.
O co chodzi?
Bomba klacisz. Został mi ostatni, ostatni ten. Do kupienia.
Mhm. Kup.
Gdzie znowu do śmietnika? Technologia, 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 technologia.
O, kup to. A, bo ty potrzebujesz dziesięć ka.
Tak, się tak.
Co tam robił klocek?
Mamy więcej Secret Craft e, lub inni nie znaleźli.
No i mi właśnie to opublikujemy.
Ej, tak w ogóle, ta gra wyszła w dwa tysiące czternastym roku. Co to jest?
Ej, to jest, to jest szkoła jak w tej grze demonicznej, wiesz, gdzie się o demonach, nie? I gdzie trzeba...
A, no pamiętam.
To już wiemy skąd wzięli. Wiesz co to, nie?
Może tak kiedyś wyglądały szkoły, wiesz?
A chyba, że tak.
Zostało dopracowane. No.
Słyszę. Ja słyszałem.
No to dobrze. Jak będzie się słyszeć na, na tym,
Nie no, bo to jest pewnie za ciche, dlatego.
no może będzie słychać. Ja zapomniałem, że ja wtedy...
Ej, widzisz, co tam się pojawia, no?
Nie? Co?
Na tablicy coś się pojawia. Widzisz?
Do not tape Sarah. Do not say what you seen. Do not touch the droppers. Idziemy dotknąć dropera! Chciałem się resetnąć, ale... I to kupujemy pierw to? Czy idziemy dotknąć dropera?
No? Mm, nie wiem.
Jak dotknę dropera, to mogę ten, jakby zostać wywalony, nie?
No niby ja.
Jak mi zimno.
No, bo dzisiaj zimno jest.
No, a przecież było ciepło. <laughs> Za chwilę coś pi- ktoś wpisuje Sarah.
No bo oni też to...
No ten co ja napisał Sarah.
Bo oni pewnie też yy, <clears throat> ten...
Eee.
O. Oni pewnie też widzieli filmik Creep... Kurde.
No by. No, ale pewnie nie. No i co ty mi mówisz? Co ty mi wmawiasz? Przecież nikogo nie ma. To tutaj skracam. Nie no. To to było fake.
No to nie wiem. I do Tajkuna. Co? I do tego Dropera.
No dotykam doperu. Dropper. A no to się. No czekaj, do not touch droppers, nie? O, okej.
Nie pytajcie o nasze ikonki na Discordzie i nasze nazwy.
No. No. Um, take this game seriously. Oj. Do not touch droppers. Do not share what you've seen. Czekaj, tłumacza to wrzucę.
Widziałem, jak robi screena, widziałem.
Do not... <laughs>
Nic nie widzę. Nie, nie zrobili streama, że na cały ekran.
Do not... A, no ja. Do not touch droppers. Lom kolompy. Krople mierzy. No to nie, nie dotykać, no dotykać.
<coughs> No Krzychu.
No już idę dorobić, no.
Kurde, osiemnasta. Powiedziałem, że masz to zrobić siedemnasta trzydzieści.
To miał być krótki filmik, ale się okazuje się, że nie jest.
Weź mi tam dyktuj.
Co ja mam ci dyktować?
No. No to, co jest napisane, no to nad droperami.
Nie wiem. O co ci chodzi? To, co się pojawia na tablicy?
Nie.
Wie, ej! Tam się pokazuje, co ty musisz dotknąć!
Aj. Aj, bo jest napisane.
Tu się pokazuje, co ty musisz dotknąć.
Co ja mam droper? I co?
No widzisz?
Pas.
W droperze. Ale coś tu się nazywa Sara.
Sara, a nie Sarah.
No ale Sara.
W tym droperze nic takiego nie ma, bambocie.
Ale z tego, co wypada, to czarne.
O.
Dotykałeś to?
Kurde. Ale gdzie? A, już mam dziesięć ka kolejne. Co ja mam teraz tu robić?
Wyjść jedynie.
Krzyże.
Co? Ej, jo, krzyże.
I don't... What a sigma?
Co?
This is my name. It's not scary. Bratku.
No idź.
No już to idę robić, no.
Nie idziesz! Odżnę!
No nie, już idę.
Dobra, no to to na tyle, widzowie, na razie.